Siema. Siema i nagrałem ten film, że powiem wam, czemu nie ma filmu na moim kanale teraz i dobra. Nie ma filmu na moim kanale teraz, ponieważ mam bana na Margonem za pożyczkę. Bo jak głupi wziąłem nową pożyczkę, a obiecałem, że ich nie będę brał, bo loteria była i gówno z niej dostałem. A dobra, nie wiem, kiedy spłacę, a spróbuję spłacić jak najszybciej jak mogę, bo chcę znowu zacząć grać Margo i nagrywać, bo mi się trochę nudzi, bo nie mam nic do roboty. To co teraz widzicie jest ten, to grałem sobie na Facebooku w 8 Ball Pool, no i taka tutaj przegrywałem na początku i wygrałem, więc to dobrze poszło mi i będzie wam się to podoba. I po ten film to chcę przeprosić, że nie ma po prostu filmików i jak spłacę pożyczkę, to od razu nagram filmik i będzie coś mi tam ten. I jak spłacę pożyczkę, to nagram przygodę z Aldos numer 2. Po prostu miałem już nagrane, ale mi się usunęło, no, nie mogę znaleźć, to muszę nowo nagrywać, a dobra. Nara i będzie wam się ten filmik tutaj podobał i do widzenia.